My dzisiaj robimy ciasteczka, bo się nudzimy, więc żeby zrobić coś ciekawego w domku, robimy ciastka, tak? Co dodałyśmy, powiedz? Co tu jest?
Jajka.
Jajko i co jeszcze?
Baba.
Banan, tak. Ok, mamy tutaj płatki, mamy tutaj mąkę i dosypiesz nam, kochana, rodzynki, tak? Dodamy sobie jeszcze troszeczkę proszku. Dodamy cynamonu, dużo. Schowam to, bo mi to przeszkadza w nagrywaniu. I może miodu. Mamy tu miód. Dużo dodałaś? Mama miesza, tak? Dodawaj rodzynki, dodawaj, jeszcze się przydadzą. Super jesteś dziewczyna. Usmażyć, słuchajcie, jako placuszki, jak chcecie usmażyć na patelni.
Madece.
Jeszcze? Dobrze. Aż będzie taka gęsta konsystencja. Dobra, poczekaj, dosypiesz jeszcze rodzynek, ok?
Tak.
Proszę, jeszcze rodzynki możesz sypać, koleżanko. Także zostawiamy sobie to ciasto, żeby trochę popracowało, w sensie, żeby wchłonęło, płatki wchłonęły. Ja to zawsze robię na oko, nie podaję Wam tutaj żadnych dobre żelki. Możecie oszukiwać swoje dzieci, że to są żelki. Pyszne. Ja nie robię tego, słuchajcie, z przepisu, robię to na oko. Zawsze tak samo robię te placuszki śniadaniowe w ten sam sposób. To jest taka zdrowsza wersja ciasteczek. My co jakiś czas sobie takie robimy. Można zrobić z jabłuszkiem przecieranym, można zrobić właśnie z bananem. Co tam macie? I sobie to, o, jeszcze muszę tego banana rozciapać. I sobie to, słuchajcie, odstawiam. I później Wam pokażę, jak porcjuję i jak piekę. Dzisiaj ta herbata, ona ma taki charakterystyczny posmak, także zrobiłam dla siebie i dla Darka. Ja ją znalazłam w Funday Boxie. Ja lubię Funday Boxa, bo właśnie tam są co jakiś czas herbaty. Czy nie wiem, czy to widać, ale pada śnieg. I tak pogoda się zmienia praktycznie co pół godziny. Raz jest wielkie słońce, raz jest śnieg, padał też deszcz, w nocy było tak strasznie burzowo, wichrowo. A teraz pada śnieg, więc powiem Wam, że no nieźle, nieźle. <laughs> Prawdziwa kwietniowa pogoda nam się zrobiła.
Trochę za rzadkie. Gotowe są? Chwila. Przed pieca muszą iść. Dobra. Idę usiąść sobie na tarasie. Jest tu brudno. Brudno, brudno. Ale to nie szkodzi, muszę to wszystko wyczyścić. Wpadłem do was pogadać, bo zrobiła się ciepła pogoda, raz jest ciepło, raz jest zimno. A zaraz zobaczycie piękne, piękne ujęcia ekipy ApelRecords. Oczywiście znajdziecie do nich też linki w opisie, jeżeli byście czegoś potrzebowali do nagrania kiedykolwiek.
To są ujęcia pustego miasta. To było nagrane chyba bodajże w poniedziałek, wczesną porą. Wiadomo, że wcześniej jakoś jest mniej ludzi, ale na tych ujęciach zobaczycie, że tych ludzi by było po prostu bardzo mało. Z jednej strony to mnie cieszy, że Polacy zostają w domach, a z drugiej strony dostaję od was mnóstwo wiadomości na Instagramie, bo nie wiem, czy śledzicie Insta. Co chwilę pojawiają się posty, informacje na temat koronawirusa i wysyłacie mi po prostu wiadomości o waszych sąsiadach, znajomych, którzy sobie imprezują i spotykają się z innymi. Że nieważne jak mocno o tym będziemy mówić, żeby zostać w domu, ludzie tak będą wychodzili, tak będą się spotykali, imprezowali, co jest po prostu smutne, bo zarażają innych, bo prawdopodobnie mogą być chorzy na koronawirusa. Świadomie tak naprawdę, bo wychodzą. Gorsze jest to, że te osoby, które chcą zostać w domu i trzymać się tej kwarantanny, żeby odseparować się od innych, muszą iść do pracy. Nie mają tego wyboru, żeby wychodzić czy zostać w domu, a reszta sobie po prostu imprezuje, robi grille. Smutne jest to, że teraz sobie imprezują, wychodzą i korzystają z wolnego, robią remonty, bo jak zachorują, to tak będą musieli zostać w domu. Już są takie prognozy, że za kilka dni będzie ponad 1000 tych zarażonych, oby tyle ich nie było, ale tak chyba będzie. Zobaczcie sobie materiał z pięknej Warszawy. No co to masz za drinki na dresie?
No właśnie nie nagrywamy jej spodni.
Drinki to są champagne.
Prosecco.
Już tutaj wpadłem do Karo. Staramy się zostać w domu i mamy zamiar jeszcze długo w nim być. Korzystamy z tej możliwości. Wiem, że nie wszyscy taką mają, ale my akurat zostajemy. U nas też znajomych i rodzinki nie da się upilnować, a szczególnie starsze osoby. Po prostu uważają, że nic im nie grozi i wychodzą, idą na te zakupy. Trudno też jest wszystkich upilnować. Nie upilnuje się wszystkich, nie, Karo?
To jest komentarze.
Czemu mówisz?
No bo jestem zła na babcię obie.
Jesteśmy źli na obie babcie, powiem wam.
I na twoją mamę i no.
I na moją mamę, i jesteśmy po prostu źli, bo my ich przestrzegamy. Oni tak robią swoje. No trudno tutaj, trudno im zabronić wyjść z domu. Najgorsze jest to, że zaraz będzie kilka tysięcy i ludzie zaczną dopiero panikować, dopiero wtedy Zacznie się, o Jezus, mogliśmy zostać w domu. A wtedy już będzie za późno. Wtedy dopiero będziemy siedzieli w domu, gdzie nie będzie można wyjść. Tak jak we Francji teraz, gdzie można tylko wyjść do pracy i do sklepu po zakupy, nie na spacer. A fajne jest to, że można ten czas spędzić z dzieckiem. Karolina nam wymyśla zabawy cały czas, bo ja też biorę udział w tych zabawach.
Zmuszam cię do różnych kreatywnych rzeczy.
No.
No, cały czas mamy kreatywne domowe przedszkolki.
Będziemy wam nagrywali wszystko. Ja odmalowałem trochę ścian, bo ja oczywiście mam pod dostatkiem białej farby, ale też wam później ponagrywam, co tam poremontuję, jakieś jeszcze uchwyty, zmienię coś. Tutaj pranie wisi. Muszę chyba zrobić tutaj porządek w tych książkach jeszcze. O, tu mam tą nową. O Jezus, nową artwork od Virgila. Kulinarne muszę posegregować, tak, masz rację. Musimy trochę porządek tutaj zrobić. Mamy czas, można zrobić albumy, tu poprzekłada się może kolorystycznie, chociaż nie wiem, wolałbym kategoriami, wiesz?
Dobra, to nie będę wam nagrywać.
Moi drodzy, Karolina właśnie ogląda vloga, który zostanie opublikowany. Zobaczymy, jaka będzie wasza reakcja. A ja dzisiaj na obiad taki szybki obiad zrobiłem. Tutaj mamy mieszankę ziaren. Uwielbiam. I soczewica zielona. I do tego oczywiście zielone warzywa. Jak doprawiłem tą mieszankę kaszy, dodałem skórkę z cytryny, sok z cytryny, sos sojowy i olej truflowy. Już wam pokazuję. Mam tu ten olej truflowy i to wszystko mieszam. Soli nie dodaję, bo sos sojowy jest dość słony. Pieprz, no i tutaj mieszankę doprawiam czosnek, cebulka, sok z cytryny i tu na górę trochę kolendry. To jest nasz obiad bez mięsa, słuchajcie, bez mięsa. To jest taka porcja lunchowa. Tutaj jeszcze trochę zostało na dokładkę. Dwa woreczki tej kaszy. Tutaj mniej więcej 100 gramów, 200 gramów mniej więcej warzyw i to jest obiad, nasz lunch na dwie osoby.
Hej, wpadam do Was późnym wieczorem. Pokazuję Wam, jaką zabawę przygotowuję na jutro. Stwierdziłam, że będę Wam tutaj pokazywać różne rzeczy, co robimy. Zresztą Wam już w poprzednim vlogu pokazywałam kreatywne zabawy. Trafiłam też na Instagrama Kreatywne Macierzyństwo, już Wam pokazuję. Kreatywne Macierzyństwo, gdzie jest właśnie o zabawach z dziećmi, o kreatywnych zabawach. Niekoniecznie kupowaniu nowych zabawek. My często kupujemy, ale takie rzeczy, właśnie naklejki, różne plasteliny i tak dalej. Zabawki czasami, bo zabawek jest oczywiście dużo. To mi się spodobało. To jest pomysł na to, żeby dzieci chętniej myły ręce. Zrobienie właśnie własnego żelu do mycia rąk z jakimiś tam rzeczami w środku. Także super sprawa. Dużo takich fajnych pomysłów. I wpadłam dzisiaj na pomysł taki, zanim pójdę spać, wyciągnęłam takie naklejki, <clears throat> które młoda niekoniecznie lubi używać, bo nie wiem, są dla niej za małe, są dla niej nieciekawe, powtarzają się. I słuchajcie, co robię tymi naklejkami? To oblepiam cały dom dosłownie. Przyklejam Tak delikatnie na drzwi, widzicie? Tak delikatnie, że można je odkleić i w inne miejsca, właśnie na jakieś poduszki i tak dalej. I co zrobimy rano, jak wstaniemy, to będziemy w całym domu robić poszukiwania morskich stworów, rybek i tak dalej. I będziemy je zbierać, nie wiem, przyklejać gdzieś, nieważne, po prostu będziemy ich szukać. Chodzi o szukanie. Teraz jest super zabawa właśnie w szukanie, w chowanie się. O, krab, to też nasz. Lubimy tego kolegę. Także taką zabawę wymyśliłam. Po prostu cały dom obklejam tymi rybkami. Wiecie, ona kocha też Baby Shark, śpiewa w kółko Baby Shark, więc tak, więc to jest pomysł na kolejną zabawę, jak macie właśnie jakieś, no nie muszą być jakieś super naklejki, to nie muszą być takie. Mogą być jakieś w ogóle, wiecie, firmówki, jakieś tam reklamówki, które gdzieś tam dostajecie. Mogą być, nie wiem, wstążki. Tak wiecie, moja kreatywność jest dzisiaj pobudzona <laughs> przez te właśnie pomysły. Zamawiam też na Allegro to, czyli hydrożelowe kulki. My je już na sensoryce, sensoryki je znamy z zajęć, więc w sumie możemy je wykorzystać też w domu, one nie brudzą. No, także będziemy je pewnie gdzieś tam przesypywać do różnych pojemników. Oczywiście to jest taka ziemia do kwiatów po prostu, ale dzieci się uwielbiają tym bawić. Trzeba tylko oczywiście pilnować, żeby tego nie zjadły, ale jest to fantastyczna do takiej zabawy. Także no, musimy zacząć kombinować właśnie też takimi rzeczami. Jutro też mam plan, żeby wyciągnąć farby. Także dzisiaj stwory morskie przygotowuję na jutro i farbę. Także to jest plan na jutrzejszy dzień. Dam Wam znać, jak się szukanie leśnych stworów sprawdziło.